W dzisiejszym odcinku Twardego Resetu o jednej z najważniejszych maszyn w historii lotnictwa. Zbigniew Urbański, zapraszam na ciekawostki. Stratosferyczny samolot odrzutowy Lockheed U dwa został zbudowany na zlecenie C I A do celów rozpoznawczych i pozostaje w aktywnej służbie już prawie sześćdziesiąt lat. Nazywany Smoczą Damą, Dragon Lady, wśród pilotów wojskowych uchodzi za najtrudniejszą w pilotażu maszynę, jaką posiada amerykańska armia. Chociaż oblot maszyny miał miejsce już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, to świat dowiedział się o jej istnieniu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, kiedy to została zestrzelona podczas lotu nad Z S R R. Ze względu na ogromną wysokość lotu, ponad dwadzieścia tysięcy metrów, do jej strącenia zużyto czternaście rakiet S siedemdziesiąt pięć oraz dwa samoloty myśliwskie mig dziewiętnaście, z których jeden został zestrzelony na skutek błędu obsługi naziemnej. To właśnie ta maszyna wykryła także radzieckie pociski balistyczne na Kubie. Podczas jednego z lotów w czasie kryzysu kubańskiego został strącony kolejny U dwa. W następnych latach samoloty te pełniły misje rozpoznawcze podczas każdego konfliktu, w który zaangażowane były siły amerykańskie. Maszyna ta jest tak trudna w pilotażu z co najmniej dwóch powodów. Po pierwsze, piloci ze względu na wysokość lotu muszą być ubrani w skafandry bardzo przypominające te noszone przez astronautów, co nie jest zbyt wygodnym rozwiązaniem przy wielogodzinnych lotach. Po drugie, ekstremalnie trudne jest lądowanie U dwa. Podczas startu odrzucane są podpórki, dzięki którym skrzydła samolotu pozostają w powietrzu, a jego podwozie składa się z jedynie czterech kół. W związku z tym utrzymanie równowagi lądującym samolotem jest praktycznie niemożliwe. Obecnie, według oficjalnych informacji, na pokładzie U dwa znajduje się kamera, która z wysokości dwudziestu tysięcy metrów potrafi wykonać szczegółowe zdjęcia terenu w odległości prawie pięciuset metrów w bok od maszyny, co oznacza, że pojedynczy samolot może sfotografować pas szerokości prawie jednego kilometra. U dwa są stopniowo wypierane przez drony Global Hawk. Jednak szacuje się, że pozostaną one w służbie co najmniej do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Maszyny, które wciąż znajdują się na naszym niebie, zostały wybudowane w latach osiemdziesiątych. W porównaniu z pierwotnym projektem mają one wymienione silniki oraz unowocześnioną awionikę.
W sumie wybudowano osiemdziesiąt sześć maszyn. Ich prędkość to osiemset dwadzieścia kilometrów na godzinę, a maksymalny pułap to aż dwadzieścia siedem i pół tysiąca metrów. Zasięg to ponad pięć i pół tysiąca kilometrów. U dwa ze względu na swoją rolę nie posiadają żadnego uzbrojenia, ale jak sami widzicie, ta maszyna chociaż nie zrzuca bomb, i tak jest nieoceniona. Przecież to w końcu Dragon Lady. To wszystko. Do zobaczenia. Cześć.